Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług. A stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, dziś Kościół daje nam fragment z dziesiątego rozdziału Ewangelii Łukasza, który mówi o odwiedzinach Pana Jezusa u swoich przyjaciół, u Łazarza, Marii i Marty. Akurat w tej scenie ewangelicznej, którą dzisiaj rozważamy, Łazarza nie ma, ale są dwie kobiety, Maria i Marta, siostry. I chciałbym, żebyśmy ten fragment dzisiaj rozważali według konkretnego klucza. Tym kluczem jest jedno, można powiedzieć, najważniejsze zdanie, które tutaj wypowiada Chrystus w tym fragmencie, zwracając się do Marty. Martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Potrzeba mało albo tylko jednego. Co jest tym jednym albo tym mało? Albo kto jest tym jednym?
Tym jednym jest Chrystus. I chciałbym, żebyśmy w tym kluczu spojrzeli na ten fragment. Jezus jest tutaj w centrum. Natomiast te dwie kobiety, Maria i Marta, uczestniczą w tym wydarzeniu. No bo to jest ten sam czas, to samo miejsce, te same okoliczności. Ale jak, bo, jak bardzo różne, jak bardzo różny odbiór tego słowa, tej rzeczywistości, obecności Chrystusa w tym domu. No bo Marta jest tą, która działa, tak krząta się wokół rozmaitych osób przy domu. Natomiast Maria, jak mówi nam słowo, usiadła u nóg Pana i przysłuchiwała się temu słowu. Jakże różny odbiór słowa. I chciałbym, żebyśmy zobaczyli dzisiaj te dwie kobiety, które nas czegoś uczą. Maria jest takim symbolem kontemplacji. Ona chce słuchać tego, co mówi Chrystus. Ale żeby tak się stało, potrzeba ciszy. Maria wybiera ciszę. To jest jej wybór, decyzja. Bo ona chce usłyszeć to, co do niej mówi Pan. Marta natomiast jest takim symbolem tego naszego codziennego życia. Codziennego życia, które jest utkane różnego rodzaju obowiązkami, sprawami, zabieganiem. No bo taka jest nasza codzienność. I nawet jak przychodzimy tutaj do kościoła, to przychodzimy z całym bagażem naszych różnych tygodniowych spraw. I czasem bywa tak, że jesteśmy na mszy świętej, to nam przez głowę przelatują miliony różnych rzeczy, które żeśmy albo zostawili za sobą przez ten tydzień, które się wydarzyły, albo mają się dopiero wydarzyć. Różne zmartwienia, plany, nie, co to, co to zrobić, nie? Bo to teraz kredyty i te sprawy. I tak stoimy przed Panem i zastanawiamy się, co dalej. I zobaczcie, ta postawa Marty, ona jest właśnie takim ciągłym szukaniem takiego, takiego balansu, czegoś takiego, żeby i złapać Pana Boga, ale i zrobić też to, co uważam w danym momencie za stosowne. I to takie wewnętrzne napięcie, to wewnętrzne rozdarcie tę kobietę prowadzi do sytuacji, kiedy w sposób szczery oczywiście, jak najbardziej mówi do Jezusa, wywalając swoją frustrację, mówi: Panie, Ty widzisz, że ja tutaj pracuję, robię, a ona nic, tylko siedzi i słucha. Powiedz jej, żeby mi pomogła.
Jezus tutaj, odpowiadając na ten e, jej atak, kiedy ona chciała pokazać problem Marii, a Jezus odwraca sytuację i pokazuje jej jej problem. Mówi: Marto, Marto, troszczysz się, niepokoisz, zabiegasz o tak wiele, a potrzeba tylko jednego. I czasami też tak w naszym życiu może być, że gdzieś staramy się, robimy różne rzeczy, też w życiu religijnym. Mogą być różne takie, prawda, nabożeństwa tutaj, takie modlitwy, takie, pompejki i inne rzeczy. I tak ciągle się nakręcamy. A Pan Jezus mówi, tutaj potrzeba tylko jednego. Bo w tym wszystkim najważniejszy jest On. Najważniejszy jest Chrystus. Wiecie, ja myślę, że nam jest potrzeba odkrywać na nowo w naszym życiu, w tym świecie, w którym żyjemy. To jest totalnym takim kołowrotkiem. To jest niesamowita karuzela czasami. Potrzeba nam odkrywać na nowo, że nasze życie jest darem Pana Boga dla nas. I że On chce być w tym naszym życiu. Że On chce nam towarzyszyć w naszym życiu i że wszystko w naszym życiu jest łaską. Że wszystko w naszym życiu jest łaską. I że tak naprawdę no, to nie jest tak, że wszystko zależy od nas. Bo jest czasem taka sytuacja, są takie sytuacje, kiedy myślimy sobie, że jak my czegoś nie zrobimy, to nikt tego nie zrobi. Jak my się za to nie zabierzemy, to już w ogóle będzie katastrofa, skończy się świat, wszystko się zawali i w ogóle będzie koniec świata. Nie? A Pan Jezus mówi: Marto, Marto, i po co ty się tak troszczysz? Nie? Tak się ciągle zamartwiasz. Ciągle się zamartwiasz. Nie martw się. E, oczywiście te dwie postawy nie można jakby przeciwstawiać sobie. Pan Jezus tutaj nie neguje wcale tego zabiegania Marty. On nie mówi, że Maria robi lepiej, a ty robisz gorzej i w ogóle nie warto się starać. Nie. Tylko On pokazuje te różnice podejść. Mówi, że jeżeli ty pracujesz, robisz, ale w tym wszystkim widzisz tylko siebie, bo ty chcesz jak najlepiej, bo ty w tym momencie stawiasz na siebie na pierwszym miejscu, to możesz przegapić gościa, tego, który jest, Jezusa, nie? Natomiast Maria, ona zobaczyła, że najważniejsze w tym wszystkim jest Chrystus. I że wszystko, co się zaczyna w jej życiu, zaczyna się od tego, że słucha. Zobaczcie, że bardzo często, kiedy mówimy o modlitwie, jakbym teraz was zapytał, jaka jest definicja modlitwy, to jakby pierwsza myśl, która przychodzi do głowy, taka katechizmowa, nie? Rozmowa z Panem Bogiem.
Często tak sobie mówimy, nie? Jak gdzieś tam ktoś nas pyta, czym jest modlitwa? Rozmowa z Panem Bogiem. Tylko że uwaga, w rozmowie z Panem Bogiem to On zaczyna ten dialog, nie my. Bo jeżeli my zaczniemy dialog z Panem Bogiem od tego, że my gadamy, bo tak zazwyczaj jest, nie? Idziemy na modlitwie, to my już mamy przygotowaną całą litanię. Próśb, oczekiwań, błagań, przeproszeń i tak dalej, nie? I tą litanię mu przedstawiamy. I my mówimy, nie? Ale zobaczcie, ile czasu poświęcamy na to, żeby słuchać tego, co do nas mówi Pan Bóg. Żeby otworzyć Pismo Święte, usiąść z Nim w ciszy. Jak ktoś ma małe dzieci, to powie tak. <laughs> Jasne. Ale w ciszy, czyli w takim miejscu, gdzie jestem ja i On, żeby posłuchać to, co On do mnie mówi. Bo wtedy dopiero zaczyna się dialog. Jak ja się nie nauczę słuchać tego, co do mnie mówi Pan Bóg, to nie ma dialogu. Absolutnie to nie jest rozmowa z Panem Bogiem. Wtedy modlitwa staje się monologiem, czyli tylko moją własną litanią oczekiwań. I czasem trudno się nie zgodzić z osobami, które mają jakiś problem z Panem Bogiem i, i są na Pana Boga gdzieś tam y, mają focha. Modliłem się, a Pan Bóg mi nie dał. Prosiłem, a Pan Bóg mi nie dał. Ale czy ty chciałeś usłyszeć to, co Pan Bóg miał ci do powiedzenia? Bo może On chce ci dać. Może nie tak, jak ty oczekujesz, może On ci daje tak, jak On chce, bo On wie, że to jest dla ciebie najlepsze. I to jest najtrudniejsze do przyjęcia. Pozwolić Panu Bogu zburzyć tą naszą świętą rację, bo to jest w nas często wielki problem. Ta nasza święta racja. Ja mam rację. Ja wiem, co jest dla mnie dobre, ja wiem lepiej, nawet wiem lepiej od Pana Boga i dlatego przychodzę do Niego, przedstawiam Mu jakiś projekt na swoje własne życie i Mu tylko pokazuję, tu się podpisz, nie? A jak nie, to ja mam focha. Bo nie chcesz spełnić jakichś tam moich pewnych punktów. I wtedy rodzi się w nas takie wewnętrzne rozdarcie, pęknięcie, która, które rodzi znowu frustrację, gniew, lęk i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Maria, ona zaczyna od słuchania. Dlaczego? Dlatego, że jest wewnętrznie przeświadczona, że to, co Pan Bóg ma dla niej, jest kluczowe do tego, żeby ona stała się człowiekiem szczęśliwym. I tu się zaczyna modlitwa serca. Modlitwa serca, która bardzo często przez ojców Kościoła, szczególnie ojców pustyni, jest takim kluczem do odkrywania siebie.
Na modlitwie zaczynam odkrywać, kim ja jestem w oczach Pana Boga. I często ta modlitwa, ona się nie ograniczała tylko do kilku słów. Jest taka znana modlitwa serca, gdzie mnisi, szczególnie w Kościele Wschodnim, w Kościele prawosławnym, powtarzają jedno zdanie. Wołanie Bartymeusza spod Jerycha, ślepego. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, ulituj się nade mną. I to jest jedno zdanie. Tam nie ma nic więcej. Jakby kluczem w tej modlitwie serca nie są słowa wypowiadane, ale moja postawa serca, pragnienie. Bo w tych słowach tam nie ma żadnych oczekiwań, tam nie ma żadnych deklaracji, tam nie ma żadnych jakichś tam, prawda, dodatkowych rzeczy, tylko jest jedno, jest pragnienie Boga. Pragnienie Boga, które wyraża człowiek, który jest, można powiedzieć, wysuszony, ociemniały, który nie wie, w jakim kierunku pójść w swoim życiu. I to wołanie jakby świadczy o tym, co jest jego największym pragnieniem. Jezu Chryste, Synu Boga żywego, ulituj się nade mną, bo ja sam nie dam rady. Ja sam jestem zagubiony, ja sam nie wiem, w którym kierunku pójść. Co z tego, że mam ręce, nogi, a jak ja nie wiem, dokąd iść. Nie wiem, dokąd mnie życie ma poprowadzić. Ulituj się nade mną. I tu się zaczyna modlitwa. Bo człowiek wychodzi z perspektywy tego, który siada u stóp Jezusa, tego, kto jest od niego większy, potężniejszy, kto ma klucz do jego serca, kto ma klucz do jego życia, który mu pokaże, po co jest na tym świecie, po co żyje, co ma robić, dokąd iść, dokąd zdążać. I to się nazywa ta wewnętrzna harmonia. To jest proces, to, to nie dzieje się tak z automatu, nie? To po jednym tygodniu się nie stanie. <laughs> No chyba że ktoś ma taką szczególną łaskę. Ale to jest droga, która tak naprawdę będzie trwać do końca naszego życia, do grobowej deski. Gdzie my każdego dnia, słuchając tego, bo to jest decyzja, chcę Ciebie słuchać, chcę iść za Twoim słowem, prowadź mnie, to Ty mnie wypełnij. Święty Augustyn napisze w swoich wyznaniach, że on szukałem Cię wszędzie, szukałem Cię wszędzie, Ty byłeś najbliżej mnie, tak blisko, że nawet Cię nie zauważyłem, bo byłeś w moim sercu. A wystarczyło się zwrócić w stronę własnego serca i zacząć słuchać tego, co Ty mówisz. Do tego nas dzisiaj zaprasza Pan. Ja tak to słowo dzisiaj czytam. I zachęcam Was do tego, żebyście w tym całym natłoku różnych codziennych rzeczy, obowiązków, spraw, wiem, że to jest trudne, zdaję sobie z tego sprawę, Ale spróbować podjąć taką decyzję, żeby rzeczywiście chcieć usłyszeć to, co do mnie mówi Pan. Bo to od tej decyzji się zaczyna. Jeżeli tam postanowisz w swoim sercu, że chcesz, to Pan Bóg Cię poprowadzi dalej. I On z pewnością sam dokona tego dzieła, które dla Ciebie zaplanował.